Hej, cześć, witajcie, ja jestem kuczi. Zapraszam na nową serię na moim kanale, a będzie to Zagrajmy w Call of Duty. Moi drodzy, nowa gra, doświadczony zawodowiec. Uuu, ani jedno, ani drugie. Hmm, trudny wybór, trudny wybór. Na żółtodziób sobie odpuśćmy. Spróbujmy zawodowca, co tam, może będzie jakaś, jakieś wyzwanie. <clears throat> Moi drodzy, dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, obóz Tokoa w Georgii. Jutro znowu forsowne marsze. Później tor przeszkód z kapitanem Falejem i szkolenie strzeleckie z sierżantem Moodim. Wszyscy są skonani. Wczoraj kolejny facet wrócił do jednostki. Błagał sierżanta, aby pozwolił mu zostać. Moja jednostka, pięćset sześć, regiment spadochronowy, to jednostka ochotnicza. Mam szczęście, że służę z tymi chłopcami. Nie wyobrażam sobie, aby ktoś inny mógł chronić moje plecy. Oficerowie szkolą nas nieustannie. Trenuję już od miesięcy, a jeszcze nie skakałem ze spadochronem z samolotu. Armia nigdy wcześniej nie miała jednostki powietrzno-desantowej. To denerwuje trepów, a zdenerwowany trep ciśnie nas jeszcze mocniej.
All right, listen up. Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today. Before starting the obstacle course, read each of these important signs and do what they tell you. Good. Now check your objectives.
Pamiętam, że pierwszy raz nie wiedziałem kompletnie, co mam robić.
You'll notice that your current objective is highlighted.
Myślałem, że gra jest zepsuta.
In addition, the location of your current objective is marked by the star on your compass. As you approach your current objective, the star will move toward the center of your compass. That's it.
Fantastycznie.
Close enough. You will notice that objective is checked off and you now have a new one.
Mhm.
All right, Martin, open the gate and run the obstacle course. Go, go, go!
Tak to się sprintem biegnie.
Martin, good to see you.
No, ciebie też.
They got your sorry butt here too, huh?
Move it, ladies! This is not your Aunt Fanny's dance! Jump over 'em! Come on, Elder, get the lead out!
Dawaj, dawaj, dawaj. Jak się pada?
Not bad. Now hit the dirt and crawl forward under the barbed wire.
A kontrol! O! O, się dziwnie mienią te druty kolczaste. Coś jest chyba popsute.
Sergeant, fire up those machine guns! Live rounds, boys. Stay low.
No, mogłoby się źle skończyć, jakbym się podniósł. Tutaj drabinka. Dobra, wstawaj.
Climb these ladders, Private.
Biegnij po drabinie, dawaj, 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 dawaj.
Let's go, let's go, let's go!
Wygramy to. Gdzie teraz? Tutaj?
Private Martin, proceed through that door. Sergeant Moody's gonna take you through weapons
Okej.
Eyes up, Private.
training.
I'm up here in the
The rest of you ladies, stay right
Okay. <clears throat> Co my tu mamy? Co my tu mamy?
observation tower. Grab one of those M one A one carbines from the table.
<laughs> Karabinek.
To get more ammo, grab it from any loose weapon of the same type you are carrying.
Mhm, naciśnij F, dobrze. Mogę strzelać?
The number of rounds in your weapon and the rounds you are carrying are displayed in the lower right corner of your H U D.
Mogę strzelać? Ta, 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 ta.
Keep tabs on it, soldier.
Co, mam wziąć więcej amunicji? Czy podejść?
Approach the fence and fire six rounds at your target.
A.
Your accuracy will be defined by the tightness of your crosshairs.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, już.
Fire six more rounds at your target in different stances and while moving. All right, Private, move on to the next area.
Jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Co my tu mamy?
Grab up a Springfield rifle from the table, switching it for your carbine.
Springfield jakiś. O, to jest A W P.
Turn to the left, move to the fence, and fire two rounds at your target.
Snajpera.
Now fire two rounds at your target while aiming down your sight.
O, ale... Aha, dobra. Chyba miałem bez tego przybliżenia.
All right, I hope it's clear to you that you will be more accurate while aiming down the sight.
Nieważne.
All right, Private, move on to the next area.
Tutaj mamy Thompsona.
Unless you've got three hands, you can only carry two weapons, besides your sidearm and grenades.
Ślicznie.
Take a few steps while aiming down your sight. You're gonna move slower this way.
Mhm.
In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon. This is called a melee attack.
Aha.
Try it with your Thompson. Don't screw around, kid. This is for real. Now switch weapons, Private.
Ale w co mam uderzyć?
Unless you're as dumb as you are ugly, it may dawn on you that each weapon is good for different situations. Make the wrong choice and you could buy the farm. Fire three more rounds at your target. Outstanding, Private.
Dobra, dobra, dobra.
Proceed to the next area. Pick up the frag grenades from the table. Pick 'em up. Throw a grenade into each of the openings before you. Rock and fire.
Ups.
Move behind the concrete post.
Chyba nie trafiłem za bardzo. Teraz jest git.
Lean out to the left, then the right. This will protect you from the enemy.
Dobra. Coś jeszcze? Hmm. Tu przez drzwi?
All right, Private, move on to the next area.
Dobra. Biegnę, biegnę, biegnę. Mogę w niego rzucić granatem, proszę, pozwólcie.
Remember, Private, if you get hurt, grab one of those health kits and use it.
No nie mogę. Jestem nieuszkodzony aktualnie.
Don't be a hero. They will save your life. Our last station will be explosives.
Uuu.
Pick 'em up, partner. That's a lot of firepower there. Treat it with respect. That stuff doesn't care what it blows up.
Guma, guma, guma.
Note that a stopwatch has appeared. This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off.
Ła. Fajerwerki.
Good job, Private.
Dzięki, dzięki.
Well done. Keep your weapons with
Dobra, nieważne. Bohater nie jest odważniejszy od przeciętnego człowieka, ale jest odważny o pięć minut dłużej. <laughs> No nieźle.
Dobra, rozpoczynamy misję.
Baker Company, listen up. This is the big one. Operation Overlord, the air and seaborne invasion of Normandy.
Szkoda, że nie ma napisów tutaj.
On H-hour D-Day, seaborne infantry will attack five beaches codenamed Utah, Omaha, Gold, Juno, and Sword here on the coast of Normandy. Utah and Omaha beaches will be attacked by three of our infantry divisions. At the same time, two British and one Canadian division will hit Gold, Juno, and Sword beaches. The airborne will be landing six hours before H hour, before the air and naval bombardments. The British sixth Airborne Division will be landing here. At the same time, the hundred and first and the eighty-second Airborne will be landing in these areas. The Douze River Estuary here divides Utah and Omaha Beach. The mission of the hundred and first is to capture the Douze River crossings linking Utah and Omaha Beach and to protect the flanks of Utah Beach. This road here is the main highway that connects the entire Cotentin Peninsula. The Germans have troop concentrations in this region. When those troops are mobilized into a counterattack on the beaches, they'll have to move along this road. The hundred and first is gonna make sure that doesn't happen. Baker Company, that's us, has been assigned this causeway here. The Pathfinders, like Private Martin, will be dropped ahead of the main force and will plant beacons on the ground to mark the landing zones. However, there is no telling what will happen once we're on the ground. So I want all of you to learn the objectives of every unit in both the hundred and first and eighty-second. I also want you to study these maps and photographs until you've memorized them. We will be landing behind the Atlantic Wall, between several German garrisons. We can't expect to be relieved until at least several hours after H hour. This is what we've been training for. Good luck.
Matko, ile tekstu tutaj mają. piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, godzina osiemnasta, Greenham Common, Anglia. Za około trzy godziny będę w Normandii. Jako jeden ze zwiadowców swojej jednostki zostanę zrzucony przed głównymi siłami. Zwiadowcy lądują wcześniej, umieszczają nadajniki w strefach lądowania, aby naprowadzić pozostałe samoloty i spadochroniarzy. Góra wysyła najpierw desant powietrzny, lądujemy nad ranem, mamy chronić flanki plaży Utah. O świcie główne siły inwazyjne zaatakują plażę. Przez wiele tygodni całe siły inwazyjne ponad stu pięćdziesięciu, stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy ludzi były w jednym miejscu, bez możliwości kontaktu ze światem zewnętrznym, nie robiąc nic oprócz zapamiętywania map i planów walki. Wszyscy chcemy być już we Francji. Kilka godzin temu odwiedził nas generał Eisenhower. Jeśli nam się uda, to Niemcy będą cholernie zaskoczeni. No musi się udać.
Dobra. Zmierzamy w takim razie. Jakie są misje? Spotkaj się z, terza- z sierżantem. To jest chyba jakiś Niemiec, co? Chyba tak. Jest jakiś reload? O Boże, już moje przyzwyczajenia. Dwa strzały oddałem i reload od razu robię. Da się tutaj biegać? Czy to już jest bieg? Uuu. Coś tutaj kolega chyba źle skończył.
Wir werden schon einmarschieren.
Mhm. Niedobrze.
Wir werden es als Erste wissen. Sie kommen mitten durch Sainte-Mère-Église. Falsch.
Mm, dobra, spotkaj, znajdź torbę, ustaw nadajnik radiowy.
Wir niemals angreifen.
Jest pytanie, czy tutaj pod F pięć jest... Tak, szybki zapis.
Na, weil sie
Podejrzewam, że w tej grze będę go bardzo często używać.
Na und? Die bombardieren doch alles.
Uf.
Riechen wie Käse!
Uf. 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 Padł czy nie? Tylko dwóch ich tam było? Chyba tak. E, nie, a jakie ja jeszcze mam giwery? Uuu, Thompsona. Dobra. Tego nie potrzebujemy. Nie, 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 nie chcę zamieniać. A, tam jest ten nadajnik, dobra. Taki trochę nieogarnięty tu jestem, widzę. Może jak ja tam mam iść? A, tu. Oj, nie lubię takiej zmiany muzyki. Pyk. Tam coś jadą. Was? Co jest? Broń strefy zrzutu. Przedostań się do najbliższego miasta. O rany, tu zaraz będzie jakaś rozpierducha, coś czuję. Dobra, lepiej się skitrać za murkiem.
Move up! Secure the perimeter!
O!
Over here! By the wall! Defensive positions, get down!
Co to? Czemu mi pokazuje, że mam tam iść? O boż. Dobra. Kropimy do nich po kolei. O, jak ładnie się roz... rozpryśli. Tu nic nie ma. Ty, co ty mi tu kurna? Rzuca mi jakąś szmatą w twarz. Fucking. Gdzie tutaj oni są? O, za oknem tam ktoś śmiga. Jak się biega w tej grze w ogóle?
No dawaj mu w głowę. No co jest? Ślepy jestem. Idziemy, idziemy. El Sierżanto. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, tutaj by się przydał Thompson, bo oni jak mi wyjdą, to ja nawet nie zdążę zareagować. Co? Używaj granatów. Nie, ja sobie pod nogi rzucę, dziękuję bardzo. Są tu ktoś? Jakiś nie... O ty, o ty, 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 ty. Ulala. Dobra, poszedł. O nie, granat. Co wy? Przykryliście? Ty? O matko. Już, już się zaczyna. Już się zaczyna. Co wy do niego trafić nie potraficie? Z kim ja współpracuję? Dobra. Moment, moment, moment. Znowu granat. Gdzie jest ten granat? Słyszę, nie widzę. Brata mi wywalił. Jestem dalej? Nie. Przeładujmy może. No. Dobrze, że nie traci... Ja chciałem ci zastrzelić, ty sergeant. Sergeant. Ło, ło, ty w życiu. Jest zaskok. Czekaj. No odsuń się, tu jakiś granat leciał. Ja nie wiem teraz, czy to jest nas, czy ich. Scheiße. Dobra. O nie! Ale się wpakowałem. Okej. Udało się jakoś przeżyć. Dawaj apteczkę. Czy tam ktoś na nas czyha? Mm-mm. Nie widzę. Idziemy dalej. Gdzie mamy iść w ogóle? Przedostań się do najbliższego miasta. A gdzie ja kurczę jestem? Co to? Nasi? Skąd strzelają? Czy tu nie biegł za... No właśnie, chciałem powiedzieć, nie biegł za nami Niemiec? Jaki fart w ogóle. Ale świr. Idziemy, idziemy. Dobra, cel osiągnięty. Uh, prawdziwą wartość pokoju poznasz za, znasz tylko wtedy, gdy widziałeś wojnę. I po co ta wojna? Po co ta wojna? Matko, znowu tyle do czytania. D-Day, godzina dwadzieścia minut po północy, bym powiedział. Chyba nikt nie wylądował tam, gdzie powinien. Jeszcze nie trafiłem na nikogo z mojej jednostki, ale na szczęście natknąłem się na kilku chłopców z kompanii B. Są z nami także ludzie z kompanii A, D i F. Co za burdel. Szykujemy się do zdobycia wioski S T? Słe? Nie wiem. Aha, Sant... Sant Mere Glisse, dziwna nazwa, nie wiem. On tak jeszcze pisze. Odległej o pięć mil od plaży Utah.
Podchodzimy przez wąskie pole z polami minowymi po bokach. Kapitan Foley mówi, że we wsi są dwa plutony niemieckich spadochroniarzy. Zdaje się, że czeka nas ostra przeprawa. Drogi z Stemereglisse łączą plażę Utah z główną autostradą półwyspu, co sprawia, że znajdujemy się na drodze przypuszczalnego kontrataku Niemców.
All right, guys, get set to move. On my command.
Stemereglisse, ciekawe. Ciekawa nazwa.
Let's go, let's go!
Dobra, dobra. Ciśniemy, panowie. Czy to jest do, do pole minowe, tak? Coś bardziej daleko zaś... O, ho, ho. Już się zaczyna.
Hit the dirt! Get suppressing fire on those forty-twos!
Dobra, ten zdjęty. Zdejmować ich z tych kurde napieprzaczy. Oj, biedne krówki.
Your heads down!
Cie. Dobra, bania poszła. Leć, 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 leć. Szybko, szybko zasłonę jakąś.
We get caught here, we're dead! Watch your angles!
Co? No W. Kurde, muszę jakoś podejść, żeby go... Czekajcie, a jakbym mu tutaj granatka wrzucił?
Martin, help clear that building!
Na granadę! Ja, ja, granadę! O, granatę! E, tu granata mu berwa. Pir. Dajcie tą pukaweczkę.
Keep your heads down!
Cały czas się... O, ho, ho, ho. Czekajcie. Trafiłem go? Coś mi się nie wydaje. Dobra, gdzie ja mam iść w ogóle? Gdzie ja mam iść? Matko, nie straszcie mnie. O, ty niemiaszek! Upala. Nie!
On the half track and let's go!
Gościu. Gościu. To był nasz czy nie nasz? Teraz ja nie wiem. Ojojoj. Tu gdzieś było żyćko, nie? Dobrze. Aj, oberwałem i to porządnie. Holender. Gdzie by tu teraz iść? No, cieplutko. To jest nasz. Mhm. Gdzie ja mam iść? Panowie, powiedzcie, pomóżcie. Kukuk. Aj! Zdążyłem wziąć, ale oberwałem. Ta, na. U. Kurde, jak ja mam zdjąć go stamtąd niby? Przestraszę się tego granata, czy nie?
Good job, son!
Dobra, udało się.
Move up! Go, go, go!
Ale jestem, kurczę, ranny mocno.
Lay down a base of fire! Martin, take the left flank!
Wow, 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 ale ich tu powychodziło nagle. Czekajcie, czekajcie. Dobra, zdjęty. Kto tu jeszcze jest? Do kogo oni walą w ogóle? O tutaj, dobra. Dawaj tego granata im tam rzucę.
Take the left flank!
Granaty! Granaty! Wybuchło im? Nie wiem. Dobra. Zdjęty. A, tu jeszcze koleś. O, dwóch nawet. Dawaj mi granata tam. Hehe, granaty! No, no, już? Jeszcze ktoś? Ilu ich tam jest do diabła? Jak mnie kropno, skubany. No brzydko tak.
And
Jak od początku? No nie żartujcie.
let's go, let's go!
Ojej, nie zapisałem, ale jestem baran. Kurczę, tak się tutaj dałem ciągnąć w tą walkę, że zapomniałem zapisać. Dobra, zdjęty. A tutaj teraz jeszcze przejął. Trzeba było się cofnąć. Dobra, skitrajmy się za drzewem. Lecimy, lecimy, lecimy. Co jest tutaj gdzieś? Skąd do nas walą? A, ten tutaj cwaniak. Co ty gadasz? Ja go trafiłem? Tak z daleka? Gdzie teraz? Kto znowu? O rany. No strzelajcie do niego. Cymbały jedne, no.
Incoming!
Kto incoming znowu?
Everybody move! Come on!
No. Czemu? Oni ich nie zauważają. Zobaczcie, ja już kurczę znowu. Wracam tam, kurde. Z okna skubany strzela.
Building! Move it!
Oni się za mało różnią od naszych. Ja się boję, że ja naszych zestrzelę. Dobra, wracam tam po życie. Ja cię. Jak się biega? Co? Kto do mnie kropi? Ty, ty, co ty tutaj leżakujesz? Wracam, tu gdzieś były z jakąś krówką żyćko. No co jest? Wziąłem już to żyćko? No przecież były. O, tu są, dobra. Ale to będzie chyba za mało. Mhm. <laughs> To muszę się cofnąć do początku. Równie dobrze mogłem zacząć od początku grę. Czekajcie, gdzie jest... Gdzie jest to wejście? Nie, no tutaj. Tak czy nie?
O rany Boże, nawet nie wiem, gdzie to jest. Dobra, olać to. Mhm. Tam nie można wychodzić, dobrze. Zrozumiałem. Eee, macie tu może jakieś żyćko, coś, coś dla mnie tego? Hmm, nie, nic. Jest to jakiś Niemiec? Nie. A tu w środku jest żyćko. Dobra, bierzemy. O, nawet już, <laughs> nawet już wszedłem na żyćko, nie zauważyłem. Okej, czekaliście na mnie. O, ale jesteście super wszyscy. I Niemcy, i wy, no najlepsi na świecie. Naprawdę. Ze świecą takich szukać. Dobra, masz. No, co mi wchodzisz w paradę? Chcesz tu oberwać granatem w głowę? Jełopie jeden ty. Dobra. Że tego granat pochłonął. Tego by się tu przydało zdjąć, bo kurczę, robi nam ładną rozpierduchę. Już po nim? Kto jeszcze? No, ginżeż ty. Co, ma kamizelkę? Dobra, wiecie co? Ja sobie zapiszę. Bo ja nie chcę znowu zaczynać od początku. O ty. No. Wychylcie te główki. Śliczne, takie niemieckie. Tu będzie zaraz gość. Ten jak długo leżał tam w ogóle. Dobra, już mnie denerwujecie.
Gotta cut through these houses. Move it!
Lecim, lecim.
Go!
Go, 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 go! No chance.
Flank 'em! Base on fire! Shift right!
Co? O, ginżeż ty. Banie. To też? Bania. Jeszcze ktoś? On to się pewnie podniesie. Bania. Dobrze. Ktoś jeszcze? Czy kogoś jeszcze tutaj nie ma? Do odstrzelenia? Tu, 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 tu. O ty. <laughs> Chciał na kozaka, nagle jest uh, i w długą. Dobra. O ty. Niemiaszku.
Dobra, przegrupowanie, panowie, przegrupowanie. Lecimy dalej. Gdzie oni są? O, widziałem typa w oknie. Zdejmę go. Tego też. Chyba bolało. Okej. A ty. Chodź tu. Jeny znowu z tej. Oj, otoczyli nas panowie. Dobra, super, dzięki za dokończenie go. Was, was. Dobrze. O, sama się gra zapisała. Dobrze, że pamięta, bo ja już zapomniałem oczywiście. Dawaj go tu z daleka. Kropniem go w główkę. Dobra, nie podnoś się. Co tam tak strzela? Bo jakiś przeciwpancerny. Przeciwlotnicze działo znaczy się. Utala. Co tam jeszcze ciekawego? Bo tu gruby dym. O, ty, ty. Paskudny jeden ty. Macie tutaj jakieś coś? O, dobra. Dostałem. Tutaj też widzę. Dzięki. <laughs> Uciekają. No patrz skubańca jednego, no. Położyli się? Jeszcze tu. Dobrze. Jeszcze ktoś? Ja <gasps> już amo nie mam. Ulululu. Niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze.
Martin, plant your explosives and take that Flakpanzer out.
Okej, guma. Szybko, panowie. Chowamy się. Chcę popatrzeć. O. Bum! Poszło w zapomnienie. A mają oni jakieś ciekawe giwery. Co to za pistolet jest w ogóle? Chłopie. Z czym ty do ludzi przychodzisz? Okej. Tutaj głowa. Tu głowa. Gdzie jest? Tu. No kurczę, jak się pojawiają nagle znikąd. Ja, i znowu mnie tak przeniosło daleko? Proszę powiedz, że to po tym wybuchu. O.
Dobra, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Tę misję dokończymy w następnym odcinku. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się ciepło. Na razie.